Wypowiedzieć się i w ogóle próbujemy się dowiedzieć, skąd ona się wzięła, bo to, że ktoś w punkcie tam chyba 12 swojej decyzji napisał, że te klony jesionolistne trzeba stąd usunąć, ale on nie narzucił w jaki sposób, że jednorazowo wyciąć wszystko, najlepiej harwesterem i zaorać. To powinno być prowadzone zgodnie z praktykami, które są przyjęte dla tego typu terenów chronionych. Czyli przede wszystkim moim zdaniem przez arborystów, a nie przez firmę, która tutaj przyjedzie i wytnie wszystko, pozostawiając no nawet kamień na kamieniu, proch, po prostu step.
W myśl zasady, że jedno drzewo szkodliwe, to szliśmy ciągiem i wycięliśmy wszystko.
To wycięliśmy wszystko, tylko nie wiemy dlaczego.
Znaczy, ja ci podpowiem dlaczego. Dlatego, że jak wyciąć jedno drzewo, to wszystkie zostaną gęste, ci przeszkadzają do pozostałych. W związku z tym trzeba wyciąć wszystko.
To jest też
Ale to trzeba mieć podstawę prawną do wycięcia. Tu jest Natura 2000, tu jest otulina rezerwatu. To jest no coś no niesamowitego w ogóle, co tutaj się stało. Dlatego myślę, że społecznicy toruńscy powinni przede wszystkim zawnioskować o uchylenie decyzji środowiskowej, która została tutaj jawnie pogwałcona. I przede wszystkim doprowadzić do wyjaśnienia tej sprawy. A wyjaśnienie powinno polegać w pierwszej kolejności na ocenie strat. Ocenie, jak wielkie straty środowiska.